Agresja rosyjska na Ukrainę spowodowała, że ta edycja, 13. edycja konkursu Prawda i Kłamstwo o Katyniu jest zupełnie inna niż wszystkie dotychczas, które się odbywały, dlatego że tej dbałości o prawdę, o zbrodni katyńskiej musimy dochować i tą pamięć zachować.
Moja praca opowiada historię młodego policjanta, który był bardzo związany z matką. Pochodził z Radlina, został przewieziony do obozu ostaszkowskiego. Tam opisuje swoje straszne, straszne przeżycia w listach do matki. Później zostaje zamordowany w jednym lesie w Kalininie. Bardzo wzruszająca historia.
Moja praca była o Kumunieckim, o Michale Kumunieckim przede wszystkim. Napisałam baladę katyńską i później właśnie jeszcze przyszedł mi pomysł taki do głowy, żeby opisać jego życie z perspektywy właśnie matki, jego żony oraz jego syna.
Młodzi uczestnicy konkursu wskazują na te podobieństwa, jeśli chodzi o zbrodnie ludobójstwa, jakich obecnie dziś dokonuje reżim Putina na Ukrainie, a dokonywał wcześniej w Katyniu, Miednoje czy Charkowie. To wszystko się dzieje, ta klamra jest aż nader widoczna.
W tej pracy nawiązałam aktualnie do sytuacji, jaka dzieje się między Rosją a Ukrainą. Zauważyłam przede wszystkim, że wojska rosyjskie, to co robią teraz, a to co robiły kiedyś, niewiele różnią się od siebie. Takie same sytuacje, masowe groby, mogiły, strzały w tył głowy. Tylko że no teraz Rosja posunęła się troszeczkę bardziej, bo również tak samo jak i ludność na Ukrainie mordują w ten sam sposób. I właśnie między innymi dlatego chciałam się odnieść do tej pracy, żeby podkreślić to, jak praktycznie, jeżeli chodzi o Rosję, o ich sposób mordowania, nic się nie zmieniło.
Bardzo gratuluję uczniom i nauczycielom i rodzinom tych uczniów, że tak pięknie młodzież wychowują, bo nie jest łatwą rzeczą opisać zbrodnię katyńską i pokazać manipulację, kłamstwo i prawdę.